Dzień dobry, proszę bardzo.
Tomaszewski Paweł.
Proszę sobie usiąść, proszę. Jak się pan nazywa?
Tomaszewski Paweł.
Tomaszewski.
Na kopalnię spowiadamy to, że chciałbym podtrzymać tradycje rodzinne, gdyż mój ojciec i dziadek byli też górnikami, więc sam też bym chciał zostać górnikiem i wiem, że praca jest dość opłacalna, bo przynosi dobre korzyści, no i można podnieść własną kwalifikację. Pisałem pracę inżynierską odnośnie zagrożeń na kopalni właśnie tutaj Ziemowit i zapoznałem się, jakie mogą górnikowi towarzyszyć zagrożenia, więc myślę, że kopalnia Ziemowit jest jedną z bezpieczniejszych kopalni, jakie wydobywają węgiel. Od 7:10. No i na jedno miejsce nie wiem, ale słyszałem, że ogólnie mają około 100 osób przyjąć.
Właściwa polityka kadrowa kompanii węglowej i dobra polityka przez ostatnie 5 lat powodują to, że za powiedzmy odchodzącego górnika czy odchodzącego pracownika przyjmujemy pracownika nowego. Ta polityka spowodowała fakt, że mamy dużo chętnych do pracy, bo jednak stabilność, praca może ciężka, stosunkowo znośnie płatna, powoduje to, że młodzi adepci, czy młodzi powiedzmy ludzie z okręgu naszego powiatu i nie tylko, garną się do pracy. I tych podań w bazie, czy tych chętnych do pracy mamy bardzo dużo. Nie wszyscy spełniają kryteria, które stawiamy. Jest powołany zespół kwalifikacyjny, komisja kwalifikacyjna, która przeprowadza pierwsze wstępne rozmowy, nawet łącznie z pisemnym testem. W ostatnim okresie czasu, w ostatnim tygodniu około 400 osób przesłuchaliśmy, z tego wybierzemy około 150 pracowników.
Ten sukces jest wynikiem przede wszystkim dobrych wyników techniczno-ekonomicznych. Możemy dosyć długo mówić na temat ilości wydobycia, ilości zrobionych robót przygotowawczych, niskich kosztów, ale to jest właśnie jak gdyby podstawą osiągnięcia tego sukcesu. Zmiana pokoleniowa spowodowała, że ten sukces osiągnęła załoga, która ma staż pracy bardzo wysoki i bardzo niski. 50% załogi ma staż pracy na kopalni Ziemowit od 0 do 4 lat. I tutaj chciałbym podziękować tej młodej części załogi, że bardzo szybko zasymilowali się z załogą kopalni Ziemowit.
Systematyczne sukcesy, bo tutaj w tle są nagrody, które stanowią praktycznie o sile tej kopalni, że mamy powiedzmy te zaszczyty praktycznie co roku czy co drugi rok przyznawane. Ale przyszłość kopalni Ziemowit związana jest również z naszymi, łącznie z kampanią, marzeniami o poszerzeniu koncesji na wydobycie, bo na dzień dzisiejszy mamy koncesję na poszukiwanie i zgłębienie jeszcze naszych zasobów, ale tutaj jest przyszłość, powiem tylko krótko, no nie do roku 2020 jest koncesja, nawet nie tylko do 2050, ale te zasoby, łącznie z lędzitami gumowymi, to na średniej wydobycie od 4,5 do 5 milionów to jest do roku 2100. Po kolei, no pierwsza rzecz, rozpoczęliśmy i udało nam się udrożnić wodę naturalną z północnych naszych rejonów, która poprzez czwartorzęd, trzeciorzęd, karbońskie skały spływa na dół 400 metrów pod ziemią i w sposób naturalny, bez osmozy, jest dostarczona do naszych punktów czerpnych i załoga ma możliwość z niej korzystać.
Inwestycję oddaliśmy z końcem zeszłego roku jako pierwszą z cyklu adresowanych dla pracowników naszej kopalni. Zamysł był taki, aby pracownikom zapewnić dość duże spektrum, więc mamy tutaj zarówno napoje ciepłe, jak i zimne, gazowane, niegazowane oraz wodę z sokiem. Dzisiaj mogę powiedzieć, że z perspektywy już upływającego trzeciego miesiąca inwestycja znalazła bardzo dobry odbiór u naszej załogi.
Czemu akurat woda z sokiem? Tam ma pan kawę niegazowaną.
No bo gasi pragnienie. <laughs>
A, jest słodka i dobra, tak?
Dokładnie.
Przy okazji w tym samym miejscu stworzyliśmy taką możliwość, żeby pracownicy mieli coraz większą świadomość, gdzie się znajdują, na jakich sytuacjach prawnych polegają. Zabudowaliśmy boks informacyjny i też jest bardzo duży oddźwięk społeczny. No, wczoraj to sprawdzałem, 23 tysiące wejść po miesiącu, także myślę, że to jest taki dosyć oddźwięk od razu, że coś fajnego jest, coś zabudowanego. Program SOS, który umożliwia nam naprawdę bardzo wszechstronne i skrupulatne obserwacje to, co się dzieje z górotworem. Każdy wstrząs, każda struktura, która idzie z jakimś szkodą na powierzchni, również jest przez nas rejestrowana przez najnowocześniejszy system, który był w tym roku w Polsce zabudowany.
Jest to nowy system, który kopalnia zainstalowała w lutym tego roku. Jest to system, który generacyjnie, można powiedzieć, zastąpił Starą aparaturę. Jest to system polskiej produkcji z Głównego Instytutu Górnictwa w Katowicach. Jest to aparatura, która umożliwia prowadzenie obserwacji na 64 kanałach, czyli możemy podpiąć jednocześnie 64 czujniki w wyrobiskach dołowych. Przedtem mieliśmy tych czujników 16 maksymalnie, więc jest to zdecydowanie duży postęp. Bazuje ta aparatura również na nowym typie czujników. Zamiast sejsmometrów SPI 70 bazuje ona na sondach niskoczęstotliwościowych jedno- lub trójskładowych. Dzięki użyciu tych sond jesteśmy właśnie w stanie zwiększyć jeszcze bardziej możliwości nasze pod kątem dokładności rejestrowanych wstrząsów, określania ich energii, jak również, co jest bardzo ważne, zwiększyć informatywność odnośnie wstrząsów pod kątem wykonywania analizy spektralnej. Ten system też umożliwia pracę w czasie rzeczywistym dzięki przetwornikowi GPS, co też jest dosyć istotne. Prowadząc roboty w terenach przygranicznych, na przykład z kopalnią Piast, jesteśmy w stanie lokalizować wstrząsy, które są generowane eksploatacją przygraniczną. Druga sprawa, która jest również pomocna, to jest to, że mamy możliwość synchronizacji pracy aparatury dołowej, czyli tego naszego systemu SOS, z aparaturą powierzchniową, która jest wykorzystywana przez kopalnię do oceny wpływu wstrząsów na obiekty powierzchniowe. I takie plany również kopalnia ma na przyszłość, czyli połączenie aparatury SOS i aparatury AMAX.
Będziemy kończyć remonty łaźni, bo jedną z rzeczy ważnych jest nie tylko, że są nowoczesne maszyny i urządzenia, nie są wspaniałe wyniki na dole, bo takie są, ale również pracownik musi godnie przyjść do pracy i godnie wyjechać. Złoże, nowoczesność, przyszłość. Ale też trzeba zrozumieć, że my jesteśmy tutaj połączeni po prostu z tą ziemią. Większość pracowników naszych to są synowie naszych tutaj osób, które pracowały lub kończą swoją pracę. Zmiana pokoleniowa nie tylko odbywa się na zasadzie, że ktoś uczy, ale też czasami nazwisko jest to samo przodowego i już młodszego górnika w ścianie, bo ostatnio miałem taki właśnie przykład na ścianie 914A.
Jej, powiedzmy, dobre wyniki generalnie zapewnia dobry pokład 209, pokład, którego, powiedzmy, miąższość waha się w granicach od 3,5 do 6 metrów. Drzewiej był brany na warstwy, obecnie jest brany na pełną wysokość, to są ściany minimum 4 metry wysokie. Teraz tydzień temu został uruchomiony nowy kompleks właśnie na ścianie 914A. Tego typu, powiedzmy, zespół ścianowy czy ściana może wydobywać spokojnie 10 tysięcy ton węgla na dobę, co stanowi niejednokrotnie czasami, powiedzmy, wielkość całej kopalni.
5 grudnia 1952 minister górnictwa otworzył kopalnię Ziemowit, czyli 60 lat minie na Barbórkę tegoż roku. No te obchody do czegoś nas dyscyplinują. To jest cały pakiet, on się już rozpoczął. 2 lata temu podjęliśmy próbę i można powiedzieć, że wszystkie już warunki stwarzają, że 1 września z powrotem otworzymy szkołę górniczą w Lędzinach. Ja to też traktuję jako obchody 60 lat kopalni Ziemowit. Z powrotem będziemy szkolić górników, którzy są bardzo potrzebni kopalni.